Halo, halo, pierwszy napad z energetyką. Oj tak, Blitz 20. Negocjator wchodzi na scenę. O nie, on się jeszcze dzieli. Wszystkim daje po 25. No proszę. A że aż tak mógłbym powiedzieć? No widać. Chociaż jak wam pokażę pewną ciekawą rzecz na temat pana hosta, to trochę zwątpicie. Dla przypomnienia, pierwszy raz. Energetyka. Chłop jak widać dopiero robi to, no pierwszy raz, ale no jest pewna rzecz, która mi trochę w tym nie pasuje, żeby dosłownie nie robił tego bardzo długo, plus jeszcze tak trochę biednie się przygotował, nazwijmy to. Także nic nie ma dosłownie, można by na to spojrzeć. O, wóz się nie zrespił. Spoko, z buta pójdziemy. Nie no, znajdziemy coś innego na drodze. No w zasadzie ten wóz nam nie jest do niczego potrzebny i w ogóle za to podejście też niczego się nie odblokowuje, także to też jest jakby dodatkowa sprawa. O, jedzie odpowiedni wóz właśnie na to podejście, <laughs> czyli śmieciarka. Jedziemy śmieciarką. Podejście na śmieciarzy. Zna ktoś? Ja na przykład nie znam, ale sobie pojedziemy śmieciarą. Brzmi to absurdalnie, ale może być. Jedziemy sobie w takim razie do kasyna. Ale co jest dziwnego w tym gościu? Mianowicie zobaczcie. 1817 poziom. Robi to pierwszy raz. 1800 poziom, dla przypomnienia. Także ja trochę w to wątpię, nazwijmy, że progres tego gościa może być zrobiony legitnie i że nic nie ma w zasadzie przygotowane. Ale <laughs> niech będzie, niech mu będzie. Ja się nie znam. Mógł na przykład użyć sobie, kiedyś był glitcha na reputację, to na przykład sobie nabił. Prawda, nie wiadomo po co, ale może być. Halo, dzień dobry. Kurde, ale chłop wypadł. Słuchajcie, jedziemy dalej. Ty, zrobił się alarm? Się wydaje. <laughs> Alarm się jeszcze zrobił. <laughs> No to przypałowo. <laughs> Tak? Ja jestem pewny, że chyba alarm się zrobił. Ale podejście na śmieciarkę brzmi nawet nieźle. Widocznie go chyba zbyt blisko przejechałem. Jest na to całkiem spora szansa. Jeżeli wejdziemy do środka, a raczej wejdziemy i będzie przypał, to chcę powiedzieć, że to nie było planowane, żeby to strollować. A wyszło tak dosłownie całkowicie przypadkiem. To się zepsuło. Ups. <laughs> Ty, no chociaż w teorii dalibyśmy radę to przejść. Nie, to już jest do restartu, to się już nic nie da zrobić. O tyle powiem. Jakby... A zrobił chociaż przepustki, tak szczerze, bo... No zrobił przepustki. No to dobra, no to dałoby radę to ukończyć normalnie na cicho, ale trochę... To akurat nie było, mówię, serio planowane, mówię, trochę przez przypadek wyszło. Śmieciara po prostu jest XD. Co teraz zrobimy w takim razie? Restart. Kontynuuj. I pominęli to. <laughs> Nie, no to ja mówię, akurat przez przypadek mi tutaj po prostu to wyszło, chcę to powiedzieć. To było całkowicie przez przypadek, że akurat zrobiłem alarm tą śmieciarką, ale jak ją zobaczyłem na drodze, uznałem, że to będzie na tyle zabawne, żeby tam tym wjechać. A czemu by nie w sumie. Ale no przez przypadek się w sobie strollowało to. Chociaż i tak mówię. Raczej koleś, no czysty krąg to nie miał. Dobra, no w każdym razie zobaczymy, na co następnego dobierze. Niby teraz jest na jakiś, dobrało mnie na jakieś agresywne podejście, także zobaczymy. Zobaczmy w takim razie. Podejście ciche. Koleś zrobił noktowizory. Generalnie nie było wiadomo na początku nic pokazane, no bo po prostu był czarny ekran, no to co tu wymyśleć więcej. Jednakże możemy wymyśleć to na pewno, że mamy poziom z czaszką. O, na przykład. Świetne, świetne. Przyjedziemy się do kasyna. Widać, że na szczęście nie wziął jakiegoś dziwnego podejścia z helikopterem czy coś. Aha, czyli koleś generalnie mówi, że już to zrobi, żebyśmy byli przy nim. Okej, nie ma problemu. Chcę random kierować? Kieruję. 220 poziom, także no, w zasadzie trochę już pograł. Dobra, ja już tutaj szybko dojeżdżam. Kartą walnęło. I możemy przejść dalej. Jestem ciekaw szczerze, jak mu to pójdzie. Skoro on to robił, ale swoją drogą też, żeby powiedzieć to, co on napisał, nie? Widać, że on tutaj na pewno dobrze ogarnia, jeżeli chodzi o to, o język. Gdzie idziemy, panie randomie? Ja bym tamtędy nie szedł jak coś. No dobra, też możesz tak zrobić. Ogólnie boty widzę, że się zbagowały, okej. Czyli na pewno tego po nowym DLC nie naprawili, boty dalej się bugują. Mi tutaj będziesz otwierał. Świetnie, jak chcę powiedzieć, bardzo dobrze. Też, otwieraj. Ja sobie wejdę do środka, jestem ciekaw, czy przez ten czas wyczyścisz cały dół. No bo on powinien wyczyścić już cały dół i na mnie czekać, także zobaczymy. Zobaczymy, jak sobie z tym poradzi, bo ten koleś nie idzie. Dobra, widzę, że on, wiecie, generalnie pewno wie, jak to ma przejść, ale nie robi tego w sposób, wiecie, taki jak speedrun prawdziwy. Bo wiecie, ja już tyle razy grałem te napady, że ja po prostu ogarniam to podejście na speedruna dosłownie. I dla mnie to nie jest żaden problem jakby to przejść, o, żeby tak powiedzieć, dosłownie na speedrunie. Także no, ja może to przejdę trochę szybciej, bo mu to trochę zajmie. Także no, ja po prostu od razu tutaj szybciutko przebiegnę i już. A już biegiem, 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 nie mamy czasu. Znaczy niby mamy czas, no w 15 minut powinniśmy się po prostu z tym wyrobić, żeby była elita. Jakby to mam na myśli, nie? Ale wiecie, ja widziałem naprawdę wiele speedrunów, jeżeli chodzi o to podejście. Dla mnie naprawdę, ja już, sami sobie wiecie po ilościach odcinków napadów z randomami. Ja już byłem tyle razy w tym miejscu, że ja po prostu wiem, gdzie co jest, jak boty się respią praktycznie. Dla mnie to nie jest żaden już problem zapamiętać takie po prostu szczegóły. I no zwyczajnie dla mnie to jest już podejście praktycznie na speedruna, nie? Cały czas trochę próbuję to speedrunowo rozgrywać zamiast, nazwijmy tak trochę casualowo, czyli tak spokojnie, na spokojnie to wszystko zrobić. Tylko od razu, rushem, full rush, nie? O właśnie, w ogóle co do jego wiadomości, nawet jeżeli ktoś się zastanawiał, to on na pewno napisał to w perfekcie. Nie wiem, czy to będzie present, perfect, kurde, continuous, simple. W Są już rzeczy takie, które ja oczywiście o tym wiem, tak jakby coś jest, o tak żeby powiedzieć, ale żeby wytłumaczyć komuś, jak to się używa, o co z tym chodzi dokładnie, to troszeczkę już gorzej, chociaż wiem, że to jest niby czas, który dokonał coś i to ma wpływ na jakby na teraźniejszość, o. Jakby o to generalnie w tym chodzi. Obrazy! Tak? Obrazy mamy? Bardzo dobrze. Dobra, ja idę na D standardowo trochę, a on się zajmuje A. Okej, dobra, czyli on się zajmuje A, to ja powinienem... Jak to rozegrać oczywiście dobrze, żeby szybko wziąć potem E i F, zanim on zdąży przyjść. Nie wiem jak to zrobić. Na pewno tak, zabieram sobie D. Ja już zdążyłem otworzyć te drzwi, on jeszcze tam walczy. Ale akurat szybko mi poszło tym razem. Także nie ma jakby tragedii takiej. On tam cały czas sobie jeszcze walczy z tym. I dobra, już otworzył. Okej, czyli czas jakby jego jest taki, że ja zdążę zebrać obrazek, on dopiero otworzy. Spoko. Dobra, to ja jeszcze zabieram w takim razie obrazek numer C i idę wtedy na EF, bo wtedy on będzie w tym czasie już zbierał obrazek A, a ja wtedy otworzę EF i będzie na spokojnie 2 minuty. Ja się trochę... A, chyba wziął lepszego hakera w ogóle, dlatego ja się tym zajmę. Nie, bo wiecie, ja to cały czas próbuję robić, jakbyśmy grali na 5%. On właśnie widzę, że wziął trochę lepszego. Znacznie lepszego wziął hakera. Dobra, to ja się niepotrzebnie śpieszę, tak powiem, bo my to po prostu zdążymy tak czy siak zrobić, no bo on teraz pewno pobiegnie na B albo do mnie na E. Nie wiem, no myślę, że na B powinien pobiec. No tak pomyślał, że ja pomyślałem, że inaczej jest. I on widzę, że właśnie tak samo pomyślał, że on pójdzie na B, ja zabieram E. No bo miał dwie bramki, nie? On miał te właśnie główne, tylko ja nie wiedziałem, gdzie u mnie akurat się zrespiło, czy na drzwiach, w sensie gdzie jest to EF, czy właśnie gdzie jest tylko F. No zwyczajnie, no jeżeli mam być szczery, jeżeli chodzi o obrazy, to ja tych bramek tak dobrze nie pamiętam. Bo jednakże bo z obrazami jest sprawa taka, że no, jakby to powiedzieć, zazwyczaj one wychodzą wprost, nie? Zawsze się one udają, to tak nie zapamiętuję tego za bardzo. Czysto. Prawda? Jest okej, dobra, walimy kartę, bez problemu, tak mogę powiedzieć. Bezproblemowo nam to idzie, chodź, idziemy. To jest akurat wiadoma dla mnie informacja, bo po prostu by po co bym miał robić sprzęt do tego, żeby tego nie używać. Żeby tego potem nie użyć, to byłoby po prostu bez sensu. Jednakże od razu wam powiem z doświadczenia cichego podejścia oraz speedrunowego, jest to zupełnie niepotrzebne i w ogóle, nie? No bo patrzcie, tu nie ma nikogo i robicie po prostu tyle. Jakby już jest skończony temat, nie? Już wszystko jest zrobione. I dlatego właśnie mówię, to jest bezużyteczne. Bo widzicie, ja już po prostu przebiegłem od razu tu. Ja już praktycznie mogę mu otworzyć drzwi. Miałem mu dać trochę to samemu przejść, ale wyszło jak wyszło, że ja w zasadzie znowu to wykierowałem. I w zasadzie to tyle, no bo wszystko jest już ugrane. Nie musimy nikogo walić, bo po co? Bo ten koleś i tak nas nie zauważy i możemy po prostu sobie przejść.
Bo nawet zobaczycie, oni się obrócą. Widzicie, oni się obrócili. Bramka sama w sobie nie powoduje alarmu. Jeżeli teraz tylko jest jedna sprawa. Jak musi zrobić random, żeby nie było alarmu? Musi wyjść tymi drzwiami albo tymi drzwiami. Jak wyjdzie tym, jak widzicie, on ma po prostu zasięg na te drzwi, on to po prostu widzi. Także to jest jedyna tylko rzecz, którą musi teraz pan host w sensie ogarnąć. Musi wyjść innymi drzwiami niż tymi. I to właśnie zrobił, czyli już nie mamy alarmu. Bo tutaj nigdzie nie ma kamery. Także wszystko jest już ugrane. Ona akurat nie wie, że to nie powoduje alarmu, ale no, może kiedyś się dowie, może się nie dowie, wiecie, to jest taka już informacja, mówię, bardzo speedrunowa, nie? Taka, którą, to jest taki szczegół, który też niewiele po prostu randomów wie zwyczajnie. Musimy teraz tylko jeszcze uciec. Co myślę, że oczywiście problemem nie będzie, no bo kurde, raczej koleś ogarnia temat, no to problem ucieczką z helikopterem nie będzie jakiś wcale trudny. Jedyne tylko co musimy zrobić, to w zasadzie walnąć tego bota. Znaczy nawet, w zasadzie nawet go nie musimy walić, no wystarczy, że też przebiegniemy blisko tej bramy, ale jeżeli przebiegniemy no niedostatecznie blisko, to będzie przyps, no. Nie wiem, ja teraz za nim pobiegam, bo jestem ciekaw, jaką on drogę tutaj wymyślił. Głównie widzę, że biegniemy na te samochody ucieczki, plan polega na tym, bo tamto jakbyśmy biegli to od razu na ulicę po jakikolwiek samochód, tutaj widzę, że planem mają być samochody ucieczki. Chyba że coś tu się respi, z czego ja nie jestem do końca pewny, ale nie wydaje mi się. Zwyczajnie mi się nie wydaje, żeby coś tu się respiło. Tam są też wozy. Mamy Isy wziął. Nie najlepszy wybór, ale według mnie najładniejszy, jeden z najładniejszych samochodów, jakie można wziąć do ucieczki, bo jak ktoś wie, to te Isy generalnie, one są bardzo wzorowane na Mini 2000. Czym jest samochód Mini 2000? Ktoś oglądał sobie Jasia Fasolę? No to to jest jego auto. To jest auto Jasia Fasoli. I w zasadzie przez to trochę ten samochód jest więcej wart, nie? Że po prostu Jaś Fasola korzystał z tego samochodu. Kiedyś patrzyłem sobie cenę, to wołali tam do 10 tysięcy euro za niego. Mówię, raczej nie dlatego, że ten samochód po prostu jest taki świetny, czy pewno taki rzadki, tylko mówię, pewno dlatego, że po prostu Jaś Fasola tym po prostu do sobie zasuwał. Zwany Mr. Bean. Tutaj wchodzimy. Oczywiście synchronizacja tego nie pokażę, że on wchodzi po tym. O nie! Nie wcisnęła mi się spacja. I już tu jesteśmy, pięknie. Ja już tutaj wchodzę za stery, bo widzę, że chyba... A, ty chcesz prowadzić, okej, nie ma problemu. Siadam, odlatujemy, także machamy do kasyna tam. Dawaj randomie, machaj tam do pani Agaty, pani Baker generalnie, pomachaj. Dolatujemy. I tam do Duganów, pomachaj sobie do nich. Jedziemy do pana kupca. Kupiec czeka. Niestety tylko na plaży, bo jakoś musi się też wydostać z tymi cennymi arcydziełami sztuki, namalowanymi, nie wiem, kto tu mógł namalować obraz. To chyba nie ma żadnych w sumie takich artystów GTA Online. W sensie mam na myśli postaci, no bo raperzy byli, no w sumie raperzy mam na myśli ogólnie jakby muzyków, nie? Muzycy są, ale takich w zasadzie artystów, że ktoś namalował jakiś obraz, to mi się nie przypomina, nie? No bo agenci rządowi byli, było wiele rzeczy, ale właśnie mówię, nie było czegoś takiego właśnie jak artystów, którzy by zwyczajnie namalowali jakiś obraz. Tak po prostu, uważam, że chyba naprawdę nie ma czegoś takiego, ale jak to powiedzieć, no kurde, no nie wiem, no nie wiem właśnie. Nie wiem, to jest to, ale no nie przypomina mi się. No dobra, no.
Do kupca udało nam się praktycznie już dolecieć, zgubiliśmy pościg, no co mogę więcej powiedzieć, no. Jeżeli robisz napad z randomem, który wie, o co chodzi, w zasadzie nie ma zaskoczenia, że to po prostu wychodzi, no nie oszukujmy się wprost. Ale 300 tysięcy nam tutaj wpadnie, no mógł wiadomo, tylko trochę gorszą ekipę wziąć, w sensie na przykład hakera wziąć trochę gorszego i na przykład nie robić sobie EMP, bo to jest strata czasu. W zasadzie nawet dostaw do Gana też można nie robić na podejściu cichym, bo można ich po prostu walić z kolby i to jest w zasadzie rozwiązanie problemu. No wiadomo, jest trochę łatwiej, jeżeli są te dostawy, bo wiele randomów po prostu nie wie, że walenie w głowę, no spowoduje alarm. No i w zasadzie tyle, no. Udało nam się ugrać, także świetnie, proszę tutaj teczka, teczka, przybijamy piąteczkę, zabieramy sobie teczkę i się roznosimy. Ja biorę, nie wiem ile z tego, 15% mi dałeś? Zapewne tak, no bo raczej więcej się nie daje, GG. GG, no. Koleś generalnie ogarnia temat, no nie ma co tutaj mówić. Wie, o co chodzi, widać to, 2 miliony do podziału. 50 dał mi procent, o kurde, ale elity nie mamy, zabrakło nam 13 sekund. Gdzie mogliśmy mieć te sekundy? Kurde, no żeby być z wami szczerym, szczerze nie wiem, gdzie żeśmy zgubili ten czas. Teraz tutaj dobra, załóżmy, że koniec był trochę gorszy jego z wylądowaniem, ale to nie trwało 13 sekund. Ja w ogóle swoją drogą powiem, że jestem serio zdziwiony, że kurde koleś dał mi 50% na napadzie. Czemu w ogóle mi dałeś taką dużą kwotę? To jest dla mnie pytanie. Nie wiem, nie mam pojęcia. Ale spoko, nie? Zawsze powiem tak. No może mam dużą kwotę na koncie, nie wiem, prawie że 440 milionów. No ale wiecie, im więcej, tym lepiej w zasadzie. No i tak mogę kupić praktycznie wszystko, co bym chciał kupić w tej grze. Już nazwijmy, że jestem na takim etapie, że no stać mnie na wszystko. No nie ma co się oszukiwać, mnie stać naprawdę na wszystko. Ale zawsze droga do miliarda na przykład się powoli, powoli zbliża. Bliżej droga jest do miliarda zawsze, no niż też nie. A, wywalił mnie w ogóle poza sesję. Chociaż wiadomo, u mnie, jeżeli chodzi o ten hajs, ja już tak nie farmię tego, no bo zwyczajnie nie potrzebuję już tego tak dużo. A miliard się nazbiera po prostu w swoim czasie. Chociaż nawet nie wiem, czy już nawet na przykład 750 nie przekroczyłem tak ogólnie. Ogólnie zarobionej gotówki mogłem na przykład już przekroczyć te 750. Nie, zrespiło nas, ale nie w organizacji po prostu. No dobra, cóż, w każdym razie to byłoby na tyle. Do następnego, cześć.